The 60 Second Soldier, 1 minute of evidence that will help you defend your faith.
60 sekund żołnierza. Minuta rzetelnych argumentów w obronie Twojej wiary.
Today we're talking about happy homes and happy hearts.
Dzisiaj będziemy mówić o szczęściu w domach i sercach. Rodzaju 2:18.
Genesis chapter 2, verse 18, God's idea and ideal for marriage is one man and one woman completing the image of God in man.
Boża idea i ideał małżeństwa to jeden mężczyzna i jedna kobieta odzwierciedlający obraz Boga w człowieku.
Proverbs chapter 12, verse 5, wives should have a Proverbs chapter 20, verses 6 and 7.
Przypowieści Salomona 12:4. Żona powinna mieć uświęcony charakter. Przypowieści 26 i 7.
God calls men to be faithful, righteous, and upright.
Bóg wzywa człowieka, by był wierny, sprawiedliwy i uczciwy.
Matthew chapter 19, verses 4 through Marriage makes the two one flesh.
Mateusza 19:4-6. Małżeństwo łączy dwóch w jedno ciało. Hebrajczyków 13:5.
Hebrews chapter 13, verse 5. Keep your marriage free from financial burdens.
Niech twoje małżeństwo będzie wolne od obciążeń finansowych. Mateusza 19:8 i 9.
Chapter 19, verses 7 and 9.
Z powodu cudzołóstwa rozwód został dozwolony, ale nie ustanowiony.
Divorce permitted, but not commanded for the offense of immorality.
Efezjan 6:1.
Ephesians chapter 6, verse 1.
Dzieci, bądźcie posłuszne swoim rodzicom w Panu.
Children, obey your parents in the Lord. Deuteronomy chapter 7, verse 7.
Powtórzonego prawa 6:7. Domy, w których rodzice uczą swoje dzieci przestrzegać przykazań, będą pełne błogosławieństw.
Parents that raise their children to honor the commandments will have a blessed home.